Zawodnicy pomału, pomału szykują się do wyjścia na plac, więc zapoznajmy się ze składami gości, a więc Chełmianka, wyjściowa jedenastka, Wilk, zespół Pogoni Sokół Lubaczów, Kostrzewski w bramce numer 1, dalej 3 Gul, 4 kąpieli słonecznych, no bo zaraz przyjdzie jesień. Rozpoczynamy, proszę Państwa, oby to było dobre spotkanie. Pokazuje rękę do góry, jakieś ćwiczone rozegranie, pierwszy słupek, uderzenie, jeszcze poprawka, broni Kostrzewski, zobaczmy. Teraz nieco niżej Rusjan już się podłącza, by odebrać piłkę. Zobaczmy, Polowiec, strzał! Nad poprzeczką. Jeszcze, czy tam była... Dalekie wybicie Adama Wilka. Udaje się tutaj powalczyć o tą piłkę. Szansa dla drużyny Chełmianki. No i Serhii Rusjan. Lewa noga, dochodząca piłka. Jeszcze utrzymuje się Chełmecki. Wykłada i mieli! Poprzeczka! Ale szansa teraz dla Pogoni Sokół Lubaczów. Jeszcze tam interwencja chyba Wilka była przy tym strzale. Ależ tutaj kropnął Imiela. No i stały fragment gry. Zamknięcie! Ależ broni Wilk! Ależ tutaj interwencja Adama Wilka. I tak był spalony z tego, co pokazał sędzia spotkania. No, czy Pogoń Sokół da się wciągnąć w tą wymianę emocjonalną, można powiedzieć. Świetna piłka do Chełmeckiego, nie ma spalonego, no i właśnie będzie rzut karny za to starcie. Rzut karny, zobaczmy, 27 minuta. Oskar Majda, czy Wilk broni? Adam Wilk, ależ wyczuł intencję strzelca. Bramkarz Chełmianki, no i zmarnowany ten rzut karny przez Oskara Majdę. Nie będzie ósmego trafienia. Po stronie gospodarzy. 38 minuta, dobre podanie, tam ślizgnęła się piłka po nodze. Aż piłka wybita praktycznie z linii. No i kolejny stały fragment, Korbecki na krótki słupek. Szansa! Wybita piłka z linii, no jak to nie wpadło? Jeszcze jest szansa z dystansu! Niecelny strzał. Ale się zagotowało, no o ile wcześniej wybita piłka z linii. Strata. No i znowu Pogoń Sokół. Marciniec, dobra piłka na wolne pole. Majda! Majda wycofuje, Chełmecki. Nic z tego. Kapitan Pogoni Imiela, czy będzie strzelał? Nie wiem, co tutaj chciał zrobić. Chyba szukał też być może zagrania piłki ręką. Taka mięciutka piłka, zobaczmy teraz szansa. Polowiec, mocno! No i Adam Wilk. Serhii Rusjan będzie uderzał na bramkę Adama Wilka. Spójrzmy. Rusjan nad bramką. Za mocno.
I teraz zobaczmy, pędzi na bramkę Chełmecki. Chełmecki! W bardzo prosty sposób się przedarł, w zasadzie taki wyrzut, ale zbiera to Lubaczów. Czeka na piłkę Korbecki, ostatecznie do adresatem. Lewa noga, dośrodkowanie Kostrzewski. Dobra interwencja. Pomógł tutaj swojej drużynie. Były bramkarz Górnika Łęczna. No i wychodzi z szybkim atakiem Pogoń-Sokół Lubaczów. Jest tam Jaślar, podłączył się. Jeszcze nabiegają kolejni partnerzy. Dobra penetrująca piłka i Miela! Nad bramką. No i teraz Bajdo ma sporo miejsca. Ismael Bajdo. Świeży zawodnik wprowadzony. Korbecki. Idzie mu na obieg partner, konkretnie Jabłoński. Zobaczmy, piłka przed bramkę! No! 84 minuta, daleki wrzut w pole karne, szansa dla Chełmianki. Jeszcze ta piłka wybita, no w tym pod słońce nie za bardzo widać, co tam się dzieje. Korbecki jeszcze stracił. Oj, tutaj Korbecki! Ależ interwencja, ależ obrona Kostrzewskiego, no! Po aucie. To właśnie dla Państwa to spotkanie hitowe z KSZO. Dośrodkowanie jeszcze Chełmianka! Nie wiem, co tam się dzieje! Nie ma gola, niemożliwe. To jest nieprawdopodobne, proszę Państwa. Wyratował się z tego zespół Pogoni Sokół. Co tam się działo? Jeszcze próbuje zespół Chełmianki. Wpada w pole karne, dogranie. Odbita piłka, jeszcze interwencja. Korbecki zablokowany. Ależ teraz broni się bardzo głęboko zespół z Lubaczowa. I mają naprawdę sporo szczęścia jeszcze Kostrzewski, nie ma gola, ależ interwencja. No co tutaj wyczynia w bramce Kostrzewski w drugiej połowie, no jest naprawdę fenomenalny. Rusjan tam przeszkadzał i koniec tego spotkania. Podział punktów bez bramek w Lubaczowie, niesamowicie wyczerpani jedni i drudzy. <laughs> No i pożegnanie, czy też podziękowanie trenerów z uśmiechem. Ireneusz Pietrzykowski idzie do Andrzeja Paszkiewicza.